Hasło masło, hasło masło. Nie no, ja gram KM, nie?
Dobra.
Blistering under the summer sun. Anna Puerta, leader of demonic wizard cult, the
O kurde, ale bym ją pieprzył, co?
Co?
Watcher of
Co?
<laughs>
Dobra, kluczyk. Fabuła?
Lala.
Nie.
Lol. Komu to potrzebne?
Lol, fabuła jest za ciot.
O, kuski, kuski. Ale pa, dwie, nie, chyba wszystkie skręciły tam.
Wypaliły drzwi, uwielbiam to, Jezu. To była?
O kurde.
Ty, nie wiem, czy widzisz? Widzisz ją?
Magda Gessler! No, ja już stwierdziłem.
Ona jest na strychu?
Tak, tak. Po co daliśmy sobie buziaka? Powiedziałem, lecę mała. O, siema. <laughs> Akurat chciałem tędy wejść, ale...
O, rura! Kebab, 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 kebab!
Kebab, kebab.
Kebab!
Shut the fuck up.
Ty, koleżanko, bo ogólnie spokojnie, jakby to tylko te dni. Pokaż mi drip w ogóle.
Patrz, patrz jaki drip. A, kurwa.
Buty ewidentnie są za około... Weź tak poruszaj nogami w OSD.
No.
Biegnie tu.
A! <laughs> W dripie nam przeszkadza. Dobra.
Dobra, posłuchaj, teraz musimy zrobić bardzo świetną akcję wyminięcia jej, bo ona teraz ma czerwone oczy i biegnie dalej do nas.
Aha. O kurde. A! <laughs>
To, żeś ugrał tą akcję, nie?
Papa, gotowa.
Też niesie cię przy mnie. Biegnie, biegnie.
Tak.
Rura w drugą, biegnij! Póki ci kebab ostry miły w dupie.
<laughs>
<laughs>
Stoi tam.
No widzę, że stoi.
Dobra, ja mam złą wiadomość, bo ja muszę teraz podpalić to. Ona tam stoi.
Pal. Pal, niech patrzy.
<laughs> Nie. <laughs>
Ona tu idzie. Ona tu idzie.
Dobra.
Oby tak. Dobra. I seta w drugą. W drugą, w drugą!
Poszło.
Głębiej warko dychy, nie mam takie maratony. Naokoło, naokoło. Ona tu biegnie.
Teraz będzie już jazda.
No gdzieś tu była.
Bez przemianki.
O jest, na środku.
Coraz mniej. <laughs> Wyszedłem z domu z drugiej strony z wodą święconą.
Gdzie ona biega?
A ty gdzie jesteś?
O, za mną!
A, fuck, demon mnie złapał za kostkę.
Ja mam jeszcze gorszą wiadomość. Jestem w środku z nią i zamknięty.
O, trochę słabo. O, który jest... A, pa, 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 pa. Wyszła od piwnicy.
Nie żyję.
Czekaj, zamknę drzwi.
Ty, czek.
Biegnie! A rozłączono.
Co się stało?